Zainteresowały mnie przede wszystkim sylwetki lotników Żwirki Wigury. To byli ludzie, którzy mi zaimponowali, mogę powiedzieć. Żwirko był pilotem wojskowym i miał taki okres w swoim życiu, że więcej godzin spędzał w powietrzu niż na ziemi. Jego zaangażowanie, jego pasja po prostu była niezwykła. Tak samo wspominając Żwirkę, wspomnę również Wigurę. Nie mogłem zrozumieć, jak mogło po prostu się udać dwom studentom Politechniki Warszawskiej skonstruować maszynę latającą, a i tak było. Wigura ze swoim kolegą Rogalskim skonstruowali samolot jeszcze zanim zostali inżynierami. To wszystko po prostu było dla mnie bardzo imponujące, pasjonujące i to było takim impulsem, żeby po prostu tych ludzi propagować. Mieszkałem jako młody człowiek w Cielicku Dolnym, kawałek od miejsca pamięci, od Żwirkowiska. Bardzo dobrze zapamiętałem, kiedy na Żwirkowisku w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym odbywał się harcerski alert. Wtedy na tym spotkaniu braci harcerskiej historię Żwirkowiska opowiadał Józef Stebel i to był chyba taki najmocniejszy moment, który może nawet zdecydował o tym, że zainteresowałem się potem bardziej tym tematem, no i interesuje mnie ten temat do dnia dzisiejszego i wciąż znajduję coś nowego, coś ciekawego. Józef Stebel był tą najważniejszą osobą, był tym prawdziwym kustoszem Żwirkowiska. Zbierał różne dokumenty, stare gazety, które opisywały tragedię, czy potem historię Żwirkowiska. Miał także w swoim domu sporo fotografii z tematem Żwirki Wigury, no i kawałki poszycia R W D sześć, które znaleziono w lesie po katastrofie, które ludzie zbierali i odnosili do domów jako pamiątkę. Ale tą chyba najciekawszą pamiątkę miał po prostu schowaną, ukrytą i tę pamiątkę żeśmy odkryli potem w latach osiemdziesiątych. Powstał klub IKAR. Klub nie miał swojej siedziby. Wtedy było to krótko po śmierci pana Stebla. Pani Helena Steblowa udostępniła nam taki mały budyneczek, który nazywała chałupką, który stał obok jej domu prywatnego. Była to pracownia pana Stebla i tam właśnie młodzi Młodzież znalazła dużo tych pamiątek, tych fotografii, starych gazet, ale była tam także biblioteka pana Stebla, bardzo bogata, można powiedzieć wprost zadziwiająco bogata, jak na bibliotekę w wiejskim domu. Myśmy zaczęli te książki przeglądać, porządkować. No i pod niemiecką literaturą, której było tam bardzo dużo, znaleźliśmy półkę owiniętą w papier. Ten papier był zmurszały, kiedy żeśmy go zrzucili, to pod tym papierem był napis. Okazało się, że to są deski z bramy żwirkowiskowej z napisem Żwirki Wigury, start do wieczności. W roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym, pamiętam dokładnie, bo wtedy razem z kolegą Leszkiem Kotulą i z moim bratem Józefem zorganizowaliśmy w tym klubie, w tej, tej chałupce pani Steblowej, zorganizowaliśmy wystawę Urok starej fotografii. Zebraliśmy ponad setkę fotografii, różne jeszcze dalsze kawałki poszycia R W D sześć i inne pamiątki. Niestety w roku osiemdziesiątym pierwszym pani Steblowa zmarła i lokal, cały dom i ten, ta chałupka też przeszła do rąk innych właścicieli. Eksponaty zostały spakowane, ale cały czas ludzie pytali, co właśnie z, z nimi zrobimy, więc zarząd Kościeleckiego Koła na przełomie osiemdziesiątego szóstego siódmego roku postanowił wybudować własny lokal, własny dom. I teraz właśnie jesteśmy w Domu Polskim Żwirki Wigury. No, staramy się nasz Dom Polski Żwirki Wigury nie nazywać muzeum. On pełni funkcję muzealną, ale on również pełni inne funkcje, na przykład funkcję kulturalną, można powiedzieć. Jest lokalem weselnym nawet. W tej sali głównej te wszystkie imprezy kulturalne, te wesela, urodziny odbywają się pod samolotami R W D sześć i R W D pięć, czyli że ten akcent lotniczy jest tu po prostu silny. Jest sporo ludzi młodych zainteresowanych tematem, ale takiego przewodnika żwirkowiskowego, przewodnika społecznika, jakim ja jestem, jeszcze <laughs> nie ma. Cały czas funkcjonuje również jako przewodnik mój brat, ale on jest jeszcze starszy ode mnie. Także nie mamy jeszcze młodych, jak powiedzieć, następców, ale mam nadzieję, wierzę, że jeszcze się znajdą, że po prostu temat zostanie podjęty przez młodą generację.